Misiu, kupiłam króliczka.
Mhm.
<laughs>
Co się śmiejesz?
Bo strasznie fajny.
Co? Co mówiłaś? Co kupiłaś?
Króliczka, zobacz.
Czyś ty z byka spadła, kobieto? Ja już wszystko wytrzymam, ale żeby bydle do domu sprowadzać.
Tylko po kuchni będzie łaził.
Ja też łażę tylko po kuchni. Może powiesz jeszcze, że to miniaturka.
No, zobacz, jaki malusi.
Nie mogłaś kupić jakiegoś chomika, jak już postanowiłeś nam z domu zoo robić, albo szczura, psa, kota, krokodyla?
Krokodylka.
Czy ty wiesz, jak taki królik szybko rośnie?
Wcale nie.
Zobaczysz, będzie ważył 100 kilo.
Wcale nie.
I zje nam mieszkanie.
Wcale nie. Misiu, to ja krokodylka też kupię.
Co?
Misiu, co to jest?
To dla ciebie, na urodziny.
Ja nie mam dzisiaj urodzin.
No, ale masz w tym roku, nie?
Misiu, nie kupiłeś tego płotu dla mnie na urodziny. Lepiej się przyznaj, co znowu wymyśliłeś.
No dobra. Chciałem kupić lepszą zagrodę dla królika, bo pomyślałem sobie, że jak się nauczę skakać wysoko, to może przeskoczyć tę drewnianą, co miał, i nam zje meble. No i ją rozwaliłem i zacząłem montować nową, ale się nie udało.
Czemu?
No bo ja kupiłem za mało ogrodzeń.
To dokup.
Były tylko dwa takie. Inne są wyższe albo niższe i wszystkie niebieskie, a starej zagrody już nie złożę z powrotem.
No i co, i gdzie jest królik?
No w klatce.
No to się zemściłeś na króliku za zjedzone krzesło.
No niechcący, wada konstrukcyjna.
Oj, misiu, sam masz wadę konstrukcyjną.
Co ty taka smutna?
Oj, bo ja już nie wiem, co robić z tym króliczkiem. Jak ja mam go wychować?
A co się dzieje?
Bo on strasznie dużo je, a jak ma mało czegoś, to się wkurza, lata po klatce, hałasuje, wywala kuwetę do góry nogami, przewraca miskę.
No to mu dawaj więcej do jedzenia.
Ale ja nie chcę, żeby był gruby, bo on tylko siedzi w klatce, jak się naje, a jak go wypuszczam, to w ogóle nie wychodzi, tylko leży, je i ciągle chce więcej.
No, widocznie mu tak każe naturalny instynkt. Tyle potrzebuje.
Instynkt, jasne. Jak on się napatrzy na ciebie, jak siedzisz cały dzień przy komputerze, nic nie robisz, tylko jesz, to on też tak chce. Będzie taki gruby jak ty.
Cóż, <laughs> będziesz musiała w takim razie odchudzić tego królika.
A w sumie niech sobie będzie jaki chce. I tak jest śliczny.
Ja też tak mogę?